Drodzy w Chrystusie, w ten deszczowy jesienny dzień zapraszam Was serdecznie w niedzielę, by wsłuchać się i przeżyć ciepłe słowo apostoła Pawła z listu do Efezjan z 5 rozdziału od 15 do 21 wiersza. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Dlatego nie bądźcie nierozsądni, ale rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. I nie upijajcie się winem, które powoduje rozwiązłość, ale bądźcie pełni ducha. Rozmawiając z sobą przez psalmy, hymny, pieśni duchowe, śpiewając i grając w sercu swoim Panu. Dziękując zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, ulegając jedni drugim w bojaźni Chrystusowej. Apostoł Paweł napomina dosyć bardzo ciepło Efezjan, by byli rozsądni, by byli mądrzy, by postępowali dobrze, dlatego że mają wykorzystać czas. Drodzy, jak my wykorzystujemy czas naszego życia? Często jest tak, że ciało mówi przeciwko duchowi, duch przeciwko ciału, nie potrafią dojść do porozumienia. Apostoł Paweł zachęca, by ciało i duch były jednomyślne, dlatego też by komunikowały się między sobą, by móc komunikować się w zborze. Rozmawiajcie z sobą przez psalmy, hymny, pieśni duchowe, śpiewając i grając w sercu swoim Panu. Dzisiaj powiedzielibyśmy bardzo smutny dzień. Natomiast to zależy od naszej perspektywy, jak go spostrzeżemy. Dlatego warto też zwrócić słowa swoje ku księdze kaznodziei Salomona, który podobnie jak apostoł Paweł zachęca do tego, by cieszyć się, by wykorzystywać swój czas swojego życia. I tak Salomon powie w 9 rozdziale: Nuże więc, jedz radośnie swój chleb, pij w dobrym nastroju swoje wino, gdyż Bogu już dawno miłą jest ta czynność Twoja. Noś zawsze białe szaty, a na Twojej głowie niech nigdy nie braknie olejku. Są to oznaki tego człowieka, który się weseli w życiu, nie narzeka zbytnio i wszystko powierza Bogu Ojcu, rozpoznając Jego wolę. Ulegajcie jedni drugim w bojaźni Chrystusowej. Bojaźń Chrystusowa to nic innego jak szacunek do Boga i chęć życia na tej ziemi. Dlatego też, drodzy, zachęcam nas wszystkich, byśmy komunikowali się nie tylko słowem, ale pieśnią, psalmem, hymnem dziękczynnym Panu Bogu, bo to Panu Bogu się podoba. Dlatego też zapraszam Was w najbliższą niedzielę, by porozmawiać również z tym listem do Efezjan i z samym Pawłem.